Ta, to idę. Może pani.
Michał!
Michał!
Michału!
Chodź do nas, chodź, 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 Michał, chodź, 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 Michał.
Chodź, chodź, chłopie, chodź.
To może panowie powiedzą.
Raz.
<laughs> Aha, nie.
Michał, ja proponuję, żebyśmy to myśmy wygrali. Śmy.
Aha, czyli kto wygra?
No, według mnie, to jest moja subiektywna opinia, powinna wygrać formacja Chatelet, bo jest wiele powodów ku temu.
Tak.
Tak?
Tak, to jest dobry wybór.
No to
Jest, proszę Państwa, ku ogólnemu zaskoczeniu mogę Państwu przedstawić laureatów pierwszej kategorii.
tak. Dobrze, dobrze. Mi też zrób, mi też.
Formacja Chatelet. Bardzo proszę.
Mi zrób.
Dobra.
Nowa Huta gangsta, yeah, yeah, yeah. Oni są yo-yo players, yo, yo, yo. Miauczenie i grzanie, miauczenie i grzanie, bubowanie jest mi obce.
Gratuluję Wam, gratuluję serdecznie. Adam Małczyk, pan Adam Grzanka. Co ty robisz, Grzanka?
No co, Piotruś, no mam szansę sobie z tobą zdjęcie zrobić, tak wiesz.
I Arkadiusz Petynka jeszcze.
O.
Mamy dla was nagrodę. To jest zestaw Mała Miss.
Czekaj, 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 moment.
Dziękujemy, dobrze.
Jeszcze zdjęcie z publą. Zwęźcie się! Zwęźcie się!
Pogląd. Dzięki. Dobra. Misiek.
Przepraszam, już. Tak.
Mamy dla was taki zestaw Mała Miss. Taka jest szczotka, żeby Grzanka się uczesał tutaj trochę, bo taka, jest tam jakiś smoczek, nożyczunie są, grzybyczek, fajowsko.
Wiesz co, Grzanie wychodzą włosy, wiesz? Jak się czeszę, to mi wyłażą i to jest problem.
Zostały mi jeszcze włosy na klacie.
Zsunęły ci się z góry. No nie ma.
Tak.